Łączymy ze sobą wszystkie składniki marynaty. Obtaczamy w niej kawałki kurczaka i wkładamy na minimum 30 minut do lodówki. Drobno siekamy świeżą kolendrę. Do miseczki wkładamy czosnek, zalewamy sokiem z cytryny, octem winnym, oliwą z oliwek, doprawiamy solą i dokładnie mieszamy. Wkładamy do miski resztę składników sałatki. Zalewamy sosem i mieszamy. Polędwiczki kładziemy na rozgrzanym grillu i pieczemy około 4 minuty. Wykładamy na przygotowaną wcześniej sałatkę. I gotowe! Smacznego!